Ok, na wstępie chciałbym zwrócić uwagę na kilka rzeczy, które trzeba będzie wziąć pod uwagę w trakcie analizy. Po pierwsze, w trakcie biegu na bieżni tak naprawdę nie wykonujemy takiej samej pracy, jakbyśmy biegli. Odbijamy się od bieżni i w gruncie rzeczy ćwiczymy bardzo mocno kadencję biegu oraz umiejętność utrzymania tempa. Żeby dobrze pracować na bieżni technicznie, takiej jak tutaj mamy mechanicznej, należy zwiększyć kąt nachylenia między 2 a 4%. Wtedy najlepiej mimikujemy bieg w rzeczywistości. Najlepszą bieżnią do biegania w pomieszczeniach zamkniętych jest tak zwany True Form Runner, czyli bieżnia, którą napędzamy sami. I to jest bieżnia, na której biegnie się około 30% ciężej niż w rzeczywistości, ze względu na to, że musimy sami napędzić ten pas biegowy, natomiast na bieżni elektrycznej pas jest napędzany przez silnik. Kolejną z rzeczy, na którą chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, jest też obuwie, w jakim biegam. Jest to obuwie minimalistyczne, jest to akurat Vivo Barefoot, biegam również w butach Merrell Vapor Glove. Polecam buty minimalistyczne wszystkim ze względu na to, że one uczą nasz organizm, naszą głowę tak naprawdę czuć, co się dzieje pod stopami i kolejna z rzeczy, wzmacniają nasze stopy. Ale należy nauczyć się biegać poprawnie, zanim będziemy korzystali z takiego obuwia. Jak również pewnie zauważyliście, tutaj było przejście, ponieważ będziemy analizowali technikę biegu z moich interwałów, które wykonywałem na jednym z treningów. Przechodzimy sobie do spowolnionego tempa i jak widzicie, rozpędzam się. I tutaj proszę zwróćcie uwagę na samym początku na to, w jaki sposób ląduję na bieżni. Jeżeli zauważycie to, ląduję na bieżni pod środkiem ciężkości mojego ciała, czyli pod biodrami, i ląduję prawie że na całą stopę. Mianowicie tak naprawdę zaczynam lądować od śródstopia. To jest bardzo ważne ze względu na konstrukcję naszego ciała i dlatego też biegam w butach minimalistycznych, ponieważ nie potrzebuję tej tak zwanej sztucznej amortyzacji, gdyż amortyzację wykonują moje stawy, wszystkie, które są w stopie, staw skokowy, kolanowy oraz biodrowy.
Całe obciążenie tego ćwiczenia przechodzi na mięśnie, nie na kości i tkanki łączne. Dlatego <clears throat> nie ma tak naprawdę kontuzji związanych z przeciążeniem kolan czy bioder, gdy biegamy metodą Pose doktora Romanowa, tą, którą widzicie tutaj, ale są kontuzje związane z przeciążeniami ścięgien, gdy nie jesteśmy w stanie bądź nie mamy przyzwyczajonych tak naprawdę ścięgien do amortyzacji obciążenia naszego ciała. Kolejną z rzeczy, na jaką chciałbym zwrócić uwagę, jest fakt, że niestety ze względu na to, że nie jest to bieg naturalny w naturalnym środowisku, nie ciągnę tak mocno kolana do przodu, jakbym to robił w rzeczywistości, ponieważ odbijam się od bieżni, która napędza moją nogę w tył, a nie napędzam sam siebie biegnąc do przodu. Zobaczcie również, jak wysoko podciągam piętę, gdy noga jest z tyłu. Jest to spowodowane tym, że im szybciej biegnę, tym wyżej ta pięta będzie podnosić się. Kolejną z rzeczy, na którą warto zwrócić uwagę, jest pozycja moich ramion. Jeżeli zwrócicie na to uwagę, to staram się, żeby te ramiona były stale w tym samym kącie nachylenia oraz żebym pracował bardzo mocno rotacją. Ze względu na wielkość moich pleców i mięśni na plecach oraz brak mobilności w obręczy barkowej, nie jestem w stanie sięgnąć wybitnie daleko łokciem do tyłu, aczkolwiek idzie ten łokieć do tyłu, dzięki czemu jestem w stanie wykonać poprawnie tak zwaną rotację w trakcie biegu. <clears throat> Kolejną z rzeczy, na którą warto zwrócić uwagę, jest to, że bieg prowadzi się przez odbicie, a nie przez przetoczenie stopy pod tułowiem. Gdybyśmy lądowali na piętę, mając stopę z przodu, to tak naprawdę teoretycznie zaczynalibyśmy hamować i musielibyśmy się znowu napędzać. Wiele osób twierdzi, że jest to spowodowane tym, że mamy dłuższy krok, przez co możemy biec szybciej, z czym ja się nie zgadzam, ponieważ za odpowiednią szybkość biegu powinna odpowiadać kadencja, która powinna wynosić u najlepszych powyżej 180 kroków na minutę. Tak jest na przykład u Eliuda Kipchoge, który jest wzorcowym przykładem, jak biegać metodą Pose. I zobaczcie, ja jako osoba, która waży prawie 90 kg, jestem w stanie utrzymać wysokie tempo, biegnąc poprawnie technicznie, nie mając kontuzji związanych z bieganiem, przeciążeniowych w stylu bolące kolana czy inne tego typu rzeczy. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna w trakcie biegu metodą Pose, to jest pochylenie ciała w przód. Mianowicie im bardziej jesteśmy pochyleni, tym szybciej będziemy biec. Niestety, jak już wspomniałem wcześniej, na naszej bieżni pracę tak naprawdę większą wykonuje bieżnia, dlatego tego nie będzie widać, <clears throat> jak bardzo pochylony jestem, aczkolwiek gdybyśmy narysowali linię prostą w trakcie, gdy odbijam się nogą zakroczną, to zobaczylibyście, że jest kąt nachylenia między 15 a 17%, co jest bardzo ważne, ponieważ czym jest bieg? Bieg jest tak naprawdę kontrolowanym upadkiem. Za chwileczkę będę troszeczkę przyspieszał ten film, żebyście zwrócili uwagę, jak to wygląda w czasie rzeczywistym. Chciałbym Wam powiedzieć, że tutaj biegnę z prędkością chyba 17 km na godzinę i jest to dla mnie bardzo wymagające tempo, nawet biegnąc przez minutę. Powolutku zaczynamy przyspieszać film i dodam kolejną z rzeczy, mianowicie jak przechodzić do biegania minimalistycznego, o czym już wielokrotnie pisałem, ale powiem to też teraz. Mianowicie należy powolutku zmniejszać drop, czyli przewyższenie między piętą a palcami, w zależności od tego, od czego zaczynamy. Jeżeli mamy 12 mm, to przechodzimy do 10, później 8, później 6, 4 i można przeskoczyć na 0. Ważne też jest, żeby spędzać bardzo dużo czasu boso. I tutaj za chwileczkę chyba już będzie widać moją prędkość 1 na 1, bo tutaj mamy chyba 0,8 prędkości, którą miałem na bieżni. Tak, zaraz przejdziemy do tego momentu. I zwróćcie uwagę, że moja technika praktycznie się nie zmienia przez cały czas, gdy biegnę. Staram się zatrzymać tą technikę. Jedyną rzecz, na którą możemy zwrócić uwagę, to jest to, że mocno supinuję. Niestety mam problem ze szpotawieniem stóp oraz to, że rotuje mi się delikatnie na zewnątrz stopa zaraz po odbiciu. Specjalnie spowolniłem, żebyście mogli zobaczyć właśnie te błędy, które trzeba prostować i naprawiać tak naprawdę innymi ćwiczeniami niż bieganie. <clears throat> Także tak wygląda analiza mojego biegu. Zachęcam Was do tego, żebyście zajrzeli na Dropsy Wiedzy. Tam są ćwiczenia techniczne, które pomogą Wam wprowadzić poprawną technikę biegu w Wasze życie. No i tak naprawdę zachęcam Was do biegania poprawnie, próby minimalizowania przewyższenia między palcami i piętą. I dzięki wielkie za oglądanie.
Życzę Wam miłego dzionka i wszystkiego dobrego.